Okej. Okej, tak, ach, to obojętnie jak. O, zaraz, zaraz ja wszystko powiem, co ja.
No, czy nie spodziewałem się tego, powiem szczerze, i tak w ogóle żona zgłosiła do konkursu, tak, i to tam było wszystko takie o, no zgłoś, no to zgłoś, to się zobaczy się, nie? No i tak była druga, trzecia, tam czwarta, ja mówię, no nie ma sensu, no bo tam nie, po co dalej ciągnąć, ale w sumie od razu zaczęła, tam kolegów ciągnąłem, to no nie, rodzinę całą tam, nie, ciocie, nie ciocie, wujkowie, babcie i tam wszyscy, no to tym bardziej, że o, nagroda też robi swoje, nie? Kolega do mnie przyszedł, ja mówię, no to słuchaj, ja mówię, na którym nas miejscu? On mówi, na drugim, a ile dużo brakuje, no tam mówił, że 100, tam 200 było, no to myśmy, no,
150 chyba było.
Pełna mobilizacja.
SMS-y i cały czas, i do babci, do kolegów, do kuzynów, no i tak wszyscy, wspólnymi siłami tak, o, dobrnęliśmy tam do finału i była radość naprawdę, nie, no.
A sama Roxana jak zareagowała?
O, ale,
Ale już dziś jak ja jej mówiłam, że sesja, to ona już się cieszyła, nie? W szkole ona koleżanką mówiła, ale nikt jej nie chciał uwierzyć.
no, no,
Co sobie zamówiłaś u Gwiazdora?
Jeszcze nic.
Jeszcze nic. Dobrze. A cieszysz się z wygranej? Tak?
Tak.
tak powiedz.
Dobrze.
Zawsze rodzinnie spędzamy te święta.
No wyjątkowo, bo w tym roku właśnie córka wygrała plebiscyt, nie, także, no, podwójna radość, można tak powiedzieć, nie?
Dziękujemy bardzo za głosy, za wszystkich, którzy trzymali za nas kciuki, nam pomagali.
Tak, właśnie, no, chcieliśmy właśnie w całej rodzinie podziękować kolegom, znajomym i tam naprawdę, nie? Babciom, dziadkom, wujkom, ciociom, nie? Wszystkim, wszystkim, co słali na Roksanę głosy.
O, super! Pięknie. Pięknie. Ale.
Mały Maksymilian, który został naszą gwiazdeczką, świąteczną gwiazdeczką w powiecie puckim. No właśnie, jak to u was wyglądało? Państwa w domu te ostatnie chwile głosowania.
Ostatnie chwile głosowania były bardzo gorące. Śledziliśmy bardzo zawzięcie wyniki głosowania. Rywalizacja była bardzo zawzięta. Natomiast w ostatnich minutach nasz mały Maksymilian wyprzedził swych rówieśników. No i został świąteczną gwiazdeczką. Bardzo dziękujemy za oddane wszystkie głosy. Naprawdę jesteśmy wdzięczni, ponieważ nasz synek będzie pierwszy raz z nami obchodził święta. No i będzie to dla niego taki mały prezent i pamiątka na całe życie. Dziękujemy.